Dzisiaj trzy ważne informacje. Jedna z Polski, druga dotyczy konfliktu Indie Pakistan, a kolejna wydobywania minerałów z mórz. Rozpocznę od Polski. siódmego maja bieżącego roku premier Donald Tusk oświadczył, że Polska nie zaakceptuje grup nielegalnych imigrantów wysyłanych na jej terytorium. Wypowiedź ta była reakcją na decyzję Niemiec o odrzucaniu nielegalnych migrantów, w tym osób ubiegających się o azyl, na swoich granicach. Tusk podkreślił, że Polska nie zgodzi się na działania sugerujące, iż inne państwa, w tym Niemcy, chcą relokować migrantów do Polski. Stanowisko to wpisuje się w konsekwentną politykę rządu Donalda Tuska, który od początku swojej kadencji sprzeciwia się unijnemu mechanizmowi relokacji migrantów. Premier wielokrotnie zaznaczał, że Polska nie przyjmie dodatkowych migrantów w ramach unijnego paktu migracyjnego, argumentując, że kraj już udzielił schronienia milionom uchodźców z Ukrainy. Przy okazji przypomnę tylko, że na tym kanale kilka dni temu był raport o uchodźcach z Ukrainy, których w Polsce obecnie jest około miliona osób. Może zaciekawi Państwa fakt, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku liczba nielegalnych przekroczeń polskiej granicy osiągnęła około sześć i pół tysiąca. Dodatkowo Niemcy zawróciły do Polski około siedmiuset cudzoziemców. To oficjalne dane, ale należy jeszcze doliczyć dużą ilość imigrantów, którzy nie zostali wykryci, przekroczyli granice, rozmywając się w tłumie swoich pobratyńców. Zanim przejdę do następnego materiału, zachęcam Państwa do subskrypcji. Nam pomoże to w rozwoju kanału, a Państwo na bieżąco otrzymacie wiadomości i analizy. W nocy z szóstego na siódmego maja Indie przeprowadziły serię precyzyjnych ataków rakietowych na dziewięć celów w Pakistanie i kontrolowanym przez niego Kaszmirze, w tym w Kotli, Muzaffarabadzie i Bahawalpurze. Indie twierdzą, że celem były infrastruktury terrorystyczne, a nie obiekty wojskowe. Jednakże w wyniku ataków zginęło co najmniej jedno dziecko, a kilka osób zostało rannych. Pakistan potępił ataki jako akt wojny i zapowiedział zdecydowaną odpowiedź. Pakistańskie siły zbrojne twierdzą, że zestrzeliły dwa indyjskie samoloty, choć Indie tego nie potwierdziły. Premier Shehbaz Sharif zwołał nadzwyczajne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, a przestrzeń powietrzna została częściowo zamknięta. Możliwość eskalacji konfliktu wzrasta, gdyż Indie zawiesiły traktat o wodach Indusu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku i zablokowały przepływ wody przez rzekę Chenab, co może poważnie zagrozić rolnictwu i energetyce Pakistanu. Islamabad uznał to za prowokację i ostrzegł, że dalsze działania tego typu będą traktowane jako akt wojny. Region Kaszmiru, który w ostatnich latach przeżywał turystyczny renesans, teraz doświadcza gwałtownego spadku liczby odwiedzających. W indyjskim Kaszmirze hotele oferują zniżki do siedemdziesięciu procent, a w pakistańskiej części zamknięto popularne miejsca turystyczne, takie jak Dolina Nelum.
Lokalni przedsiębiorcy obawiają się poważnych strat finansowych. Oba kraje posiadają broń jądrową. Indie deklarują politykę braku pierwszego użycia, podczas gdy Pakistan zastrzega sobie prawo do użycia broni jądrowej w przypadku zagrożenia egzystencjalnego. Międzynarodowa społeczność, w tym U S A, Chiny i O N Z, apelują o deeskalację konfliktu. Obecna sytuacja to najpoważniejszy kryzys indyjsko-pakistański od lat. Zarówno działania militarne, jak i decyzje dotyczące zasobów wodnych mogą mieć dalekosiężne konsekwencje dla regionu i świata. W obliczu napięć między dwoma mocarstwami nuklearnymi, świat z niepokojem obserwuje rozwój wydarzeń. Zmieniamy temat. Teraz na tapet znowu Donald Trump. Chociaż wielu analityków nie nadąża za zmianami, które ogłasza Trump, jedno trzeba przyznać, pomysłów mu nie brakuje. W przeciwieństwie do polskich polityków z większym bądź mniejszym skutkiem próbuje te pomysły realizować. Przykład górnictwo głębinowe. Już widać. O czym świat nie wie, w Stanach Zjednoczonych zaczyna się nowa gorączka złota. W kwietniu bieżącego roku prezydent Donald Trump podpisał rozporządzenie wykonawcze mające na celu przyspieszenie wydobycia metali z dna oceanów, zarówno w amerykańskich wodach terytorialnych, jak i na obszarach międzynarodowych. Celem jest zmniejszenie zależności U S A od importu krytycznych surowców, takich jak nikiel, kobalt i miedź, które są niezbędne dla przemysłu technologicznego i obronnego. Decyzja Trumpa spotkała się z ostrą krytyką ze strony międzynarodowej Organizacji Dna Morskiego I S A, agencji O N Z odpowiedzialnej za regulację górnictwa głębinowego. I S A podkreśliła, że jednostronne działania U S A naruszają międzynarodowe prawo morskie i mogą prowadzić do niekontrolowanej eksploatacji zasobów oceanicznych. Pytanie, kto mocnemu podskoczy i mu zabroni? Organizacje ekologiczne, takie jak Greenpeace, wyraziły głębokie zaniepokojenie planami wydobycia metali z głębin morskich. Podkreślają one, że ekosystemy głębinowe są słabo zbadane, a ich zakłócenie może prowadzić do nieodwracalnych szkód dla bioróżnorodności oceanicznej. Jak widzimy, bitwa o metale ziem rzadkich i wartościowe minerały zaczyna się rozkręcać. Z pewnością inne państwa, nie mogąc zatrzymać Trumpa, same będą kombinowały, jak wykorzystać to zamieszanie. Czarną owcą będzie Trump, ale nie. Oznacza to, że inni zrezygnują z możliwości zarobienia dużych pieniędzy. A ekosystem? Nie martwmy się, może inny, ale i tak jest silniejszy niż człowiek i nas przetrwa. Na koniec zachęcam do pozostawienia subskrypcji, wtedy otrzymacie Państwo na bieżąco najnowsze informacje i analizy.